Bardzo mili, fajni, zaprezentują się na deskach Centrum Kultury. O godzinie 19 Teatr Mariana Bednarka. A o 21 znowu powrócimy na plac Jana Pawła II. I tam widowisko teatralne Teatr Woskresenie. Pozdrawiamy Was, mieszkańcy Ciechanowa. Przyłączcie się do nas. Myślę, że i tak już nie warto robić zakupów, biegać po sklepach. Dzisiaj piątek. Centrum Kultury i Sztuki Teatr Maskarad z Kijowa ze spektaklem Noc przed Bożym Narodzeniem. To w programie głównym. O godzinie 16:30 natomiast Teatr Sparowani, Wrocław. W kawiarni artystycznej pod tytułem Złap mnie. Godzina 18. Również kawiarnia artystyczna. Teatr Makata zaprezentuje się w spektaklu Rozmowy przy wycinaniu lasu. O 20. Teatr Akademia. Kanastra, taki tytuł spektaklu, w sali widowiskowej Powiatowego Centrum Kultury.